Naszego Jezusa Chrystusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które posłuży jako podstawa rozważania, to słowo z Księgi Tytusa z trzeciego rozdziału, wersety od czwartego do siódmego. A gdy się objawiła dobroć i miłość ludzi Zbawiciela naszego Boga, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia oraz odnowienie przez Świętego Ducha, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy usprawiedliwieni łaską Jego stali się dziedzicami żywota wiecznego, którego nadzieja nam przyświeca. Wszechmogący Boże i Ojcze, przychodzimy do Ciebie teraz z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Wyobraźcie sobie zwykłą, codzienną sytuację gdzieś, gdzie mieszkacie. Między blokami, między domami, gdzieś na jakimś polu, na jakiejś łące. Ławka, plac zabaw, ktoś wyprowadza psa, ktoś inny robi codzienne zakupy. Dzieci krzyczą i widzisz starszą osobę. Wiesz, gdzie mieszka, wiesz, jak wygląda. Codziennie mijasz ją obok siebie. Idzie wolno, idzie wolniej niż ty. Albo siedzi na ławce i patrzy przed siebie. Mijasz ją i nagle czujesz takie napięcie. Bo wiesz, że wystarczy jeden krok, żeby zapytać, żeby powiedzieć choćby dzień dobry, albo zapytać, co u pani słychać. Albo, tak jak teraz, złożyć najlepsze życzenia z okazji świąt. Ale z drugiej strony, to jest ta drugi głos, który tutaj mówi, łatwo nie zauważyć. Mamy słuchawki, możemy popatrzeć w niebo, możemy popatrzeć w ziemię, mamy przecież psa i miniemy z boku tą osobę. Wiecie, czasem jedno krótkie dzień dobry robi więcej niż najdłuższa przemowa. Bo dla osoby starszej taki kontakt może być jedynym i ostatnim tego dnia. I wiecie, wtedy samotność, która jest wielkim słowem, to nie wielki dramat, o którym mówi się podczas kazań. Tylko ten dramat, to samotność wygląda jak zwykłe podwórko. Gdzieś biegają dzieci, ktoś robi sprawunki, my zabiegani myślami, gdzieś słuchawki, muzyka. Nikt nic nie zauważa.
Ale wiecie co, co jest ciekawe? Bo zacząłem od osób starszych, ale młodsi też potrafią być samotni. Tylko inaczej. Są wśród ludzi, wśród szefów, w pracy, zabiegani, zasłuchani, tysiące spraw. Ale muszą być widoczni, muszą dowozić, muszą udowadniać, że są coś warci. Starsi mówią, już nikomu nie jestem potrzebny. W zasadzie zostaje mi tylko czekanie. Młodsi myślą, jestem tylko tyle wart, ile zrobię i ile pokażę. I w to miejsce dzisiaj właśnie wchodzi list do Tytusa i mówi, coś jest jak oddech. To jest dla mnie odświeżające niesamowicie, bo Bóg nie kocha cię za twoją aktywność, za to, że dowiozłeś taki czy inny projekt, za to, że jesteś tak zdolny albo niezdolny. Bóg nie zbawia cię za twoje wyniki. Bóg przychodzi z miłosierdziem. Więcej, Bóg nawet nie przychodzi dlatego, bo jesteś zauważony przez tak wielką ilość osób, bo masz tak wiele kontaktów. Bóg przychodzi do ciebie z miłosierdziem. Wiecie, ten wstęp, on miał być inny. A miał być absolutnie inny. Ja te kazanie już miałem napisane jakieś kilka dni temu. Ale we wtorek miałem spotkanie, o którym mówiłem wczoraj właśnie podczas kazania. I to było, to było spotkanie, które raz kazało mi trochę zmienić jakby tok myślenia w kontekście świąt. To jest też jakby związane z tym, co nasza parafia po raz pierwszy zrobiła w tym roku. To nie był mój pomysł, żeby to było jasne. Ale najpierw powiem o tym spotkaniu. To było spotkanie, jedno z wielu spotkań w jednostkach wojskowych i miałem taką możliwość, no się stałem, po prostu jadłem tam kolejne, kolejną sałatkę z rybą grecką, no i podeszli do mnie żołnierze i zaczęli pytać, co tam, jak tam, no i tak żeśmy sobie zaczęli gadać. No i patrzę, bo tam każdy w jednostce ma jakby oznaczenie, do czego jest potrzebny. I to akurat byli medycy, w sensie medycy pola walki. No i tak żeśmy zaczęli rozmawiać, co tam, jak tam, jak tam praca i co robią jeszcze. Bo okazało się, że jeden jest na uczelni wykładowcą, oprócz tego obydwaj, bo miałem ich dwóch ze sobą, <clears throat> są ratownikami w karetkach. Ja mówię, no trochę ciężka praca, nie? No bo jeździcie, tutaj, znaczy tutaj macie ciężką robotę, bo szkolicie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jeszcze po robocie musicie do karetki wsiadać i jechać i tam pewnie też no, ciężka robota. I wiecie co? <laughs> Zazwyczaj my mówimy, no jasno, ciężka robota. Nie? A oni powiedzieli, w sumie to nie. I mnie zaciekawili. Ale jak nie? No wie, ksiądz Bo to, to już nie jest tak jak kiedyś, tak? Ale słuchajcie, ja nie, nigdy nie jeździłem karetką, wytłumaczcie mi jak takiemu, wiecie, prostemu chłopowi, o co, na czym polega wasza praca? No i tu się właśnie sporo zmieniło. Mówię, o, ciekawe, co się zmieniło? Niech się sobie wyobrazi, że na dziesięć wyjazdów, jakie mamy, na dziesięć wyjazdów, jakie mamy, osiem w zasadzie jest problem, problemem samotności. I ja mówię, słuchajcie, ja nie rozumiem. Jeszcze raz, bo jesteście ratownikami, tak? Czyli co? Nogi składacie, zabieracie wszystko, ludzi ratujecie, tak? Na tym polega wasza praca. No, no teoretycznie też tak myśleliśmy. Ale na osiem na dziesięć wyjazdów sprawa wygląda tak, że gdyby ludzie nie byli samotni, to my nie musielibyśmy jechać. To jeszcze raz wytłumaczcie mi, o co chodzi. Niech się sobie wyobrazi, że siadamy, po prostu jedziemy do człowieka, pani bądź pana starszego, pytamy, co jest, oczywiście wysokie ciśnienie, źle się czuje, et cetera. Siadamy z nimi, siadamy z nimi, rozmawiamy z nimi, mierzymy im ciśnienie i w czasie mierzenia ciśnienia im to ciśnienie już spada. I wiecie, ja mówię, yy, i co, i na tym się kończy? Zazwyczaj tak. osiem na dziesięć przypadków. Ja mówię, ale to z czym to jest związane? No zazwyczaj, bo ludzie nie mają się do kogo odezwać. Bo boją się. Jak potem pytamy, jak tam rodzinna sytuacja, no to ktoś jest w Anglii, ktoś w jakiejś innej zagranicy, nie ma wnuków, ludzie są sami. No i wiecie, jak ktoś jest zamknięty w czterech ścianach ze swoimi myślami, ze swoimi problemami zdrowotnymi, no to może dostać do głowy, nie? I okazuje się, że wielokrotnie ci ludzie ze karetki, jeżdżając na sygnałach, wjeżdżają do domu i ci ludzie się uspokajają, bo ktoś ich nareszcie wysłuchuje. I wiecie, to nie było mój, to nie była moja diagnoza, w sensie takim, że jest problem z samotnością. On powie, znaczy, to było nawet dosadniej powiedziane. On powiedział, że mamy dramat samotności. To są słowa tego żołnierza. No i, ale wiecie, ja jestem taki trochę nieufny i pytam, bo stał drugi żołnierz, też młodszy, dużo ode mnie i słuchaj, ale ty masz takie same doświadczenie, identyczne. Czyli samotność jest problemem. I to chciałbym tutaj jasno powiedzieć, że nie tylko samotność osób starszych, ale my, jako osoby aktywne zawodowo, też jesteśmy często samotni, bo jedyne, czego od nas wymagają, to to, żeby dowozić, żeby wykonywać, żeby wszystko było tak, jak trzeba. A co jeśli nie? To co, mamy świat, w którym tylko zwycięzcy są ważni? A co z tymi, którzy nie zdają egzaminów? Co z tymi, którzy, dla których nie ma miejsca? Co z tymi, którzy nie mają takiego przebojowego charakteru i nie są w stanie się przebić? Co z tymi ludźmi? Młodymi, pięknymi, przystojnymi, ładnymi kobietami. Ale nie mieli szczęścia. Zbyt mało pracy włożyli.
Czy ktoś ich słucha? Czy ktoś ich widzi? Czy zauważy, czy żyjemy w świecie, który chcemy patrzeć tylko na zwycięstwa? Czy żyjemy w świecie, który tylko docenia to, co spektakularne, piękne? Jak nie pokażesz, to cię nie ma. I ja dlatego mam ogromny problem z mediami społecznościowymi. Ogromny mam z tym problem. Zwłaszcza kiedy robi to Kościół. Ale wiem, że niby trzeba. Tylko pytanie, czy gdzieś my się też nie wklejamy właśnie w taką sytuację, że jeżeli nie pokażemy ludziom, że coś robimy, no to będą mówili, że nie robimy, ale to znaczy, że nic nie zrobiliśmy, czy co? W takim świecie żyjemy. I do takiego świata, słuchajcie, przychodzi dzisiaj dziecko, o którym czytaliśmy wczoraj, bardziej skomplikowanie i dzisiaj bardziej wprost, bo przychodzi nie z wielkimi oczekiwaniami, nie ze sprawdzeniem C V, co tam żeśmy zrobili i mówię, a no tutaj widzę ładnie zda egzamin, drugi, jeden, trzeci zdany, tutaj widzę, o, takie i takie osiągnięcia, o i to całkiem nieźle wyglądasz, o i widzę, że kupę masz znajomych. Wszyscy cię doceniają, wszyscy cię widzą. No właśnie nie. Bóg przychodzi w absolutnie inny sposób. No nie patrzy na C V, nie patrzy, jak nie wyglądamy, tylko mówi na początku, gdyby objawiła się dobroć i miłość do ludzi, do Boga. Znaczy, gdy objawiła się dobroć i miłość do ludzi Boga. Zatrzymajmy się na chwilę. Bóg ma miłość do każdego człowieka. Najpierw. Zauważyliście? Teraz jak chcemy dostać pracę, to przychodzimy z C V. Jak chcemy pokazać, że coś żyjemy, pokazujemy, co mamy, co osiągnęliśmy, co zbudowaliśmy, co jest za nami, kto nas docenia, to chcemy pokazać. A Bóg mówi, to nie w ogóle ważne. Ja cię kocham bez tego wszystkiego, co zrobiłeś, czy zrobiłaś. Ja cię doceniam bez tego wszystkiego, co tam masz w C V. Nawet jak cię nikt nie widzi, bo masz takie poczucie, że w zasadzie już tylko trzeba czekać na to, co nieuchronne, no to ja chcę wejść w ten twój dom, w te twoje smutne czekanie i pokazać, że to wcale nie koniec. Chcę być w twojej samotności, jakkolwiek ona wygląda. Przychodzi do konkretnego człowieka z konkretnym imieniem każdego z nas. Bóg zbawił nas z uczynków, nie z uczynków, ale z miłosierdzia. I to jest właśnie koniec handlu. Tylko że to jest pewna taka znacząca różnica. Bo mamy takie przekonanie, nie chcę powiedzieć, że w naszym kościele, ale myślę, że to jest takie przekonanie ogólne, że za coś zawsze coś musimy dostać. I my generalnie chyba do, najpierw dorastamy, potem dojrzewamy, a potem funkcjonujemy w takiej przestrzeni, że w zasadzie na wszystko trzeba sobie zasłużyć, w tym też na zbawienie.
Czyli musimy zrobić coś, najlepiej nazwijmy to w cudzysłowie dobry uczynek, no i wtedy Bóg powie, aha, dobry Marcinek, dobrze zrobiłeś, no to teraz ci dam takie i takie zbawienie. Zrobiłeś dużo? Dużo, duże zbawienie. Zrobiłeś mało? Małe zbawienie. Tylko w ogóle co to znaczy? Małe, duże zbawienie. A zobaczcie, te nasze myślenie, te luterańskie myślenie jest, przewróce-, jest pewnym przewróceniem tego stołka, bo mówi tak, ja cię zbawiam, ja ci daję wszystko, już teraz, tu w tym momencie, tak? Przychodzę do ciebie jako dziecko, nie chcę twojego C V, nic nie chcę, tylko widzę ciebie, doceniam cię, znam cię po imieniu. I fajnie by było. Fajnie by było, jakbyś teraz zrobił coś dobrego. Ktoś powie, to, to przecież to samo. No nie do końca. Bo my robimy coś nie czekając na zapłatę, bo my żeśmy już tą zapłatę dostali. My już jesteśmy otoczeni opieką, już jesteśmy zauważeni. Już nie musimy myśleć o tym, a czy ja wystarczająco dobrze kocham, czy ja wystarczająco dużo robię, czy moje C V jest wystarczające, czy jeszcze muszę tam dokręcić, może coś naściemiam, może coś z tym angielskim coś pokręcę, że znam doskonale, ale znam tak sobie. Nie? Znaczy wiecie, mówię tutaj w metaforze. I Bóg mówi, nie, to w ogóle mi nie jest potrzebne. Ja ci wszystko daję na samym początku, a ty zrób coś fajnego. Tak, każdego dnia. Coś małego, ale zrób. Z wdzięczności. Paweł mówi, Bóg robi to realnie. To znaczy, to nie jest jakaś idea, w sensie takim, że Tytus tam przyszedł do tych ludzi, bo to jest w ogóle za chwilkę o Tytusie też powiem, bo to jest bardzo ciekawa sytuacja, sama postać Tytusa. Do, do jakichś tam ludzi, którzy mają pewien problem, kłócą się ze sobą i tak dalej. I mówi, no to słuchajcie, tutaj jest taka idea, że będziecie robić dobrze, ale w zamian za to, że już dostaliście, a nie za to, że będziecie teraz oczekiwać jakiejś zapłaty, nie? Nie. On mówi do konkretnych ludzi, z konkretnymi problemami w zborze, bo Tytus to jest taki gość od czarnej roboty. Tam, gdzie się kłócą, tam, gdzie jest niedobrze, to Paweł mówi, słuchaj Tytus, to ty tam pójdziesz. Ty umiesz rozmawiać z ludźmi, umiesz ich konsolidować wokół jednego projektu, to oni tam posłuchają ciebie, nie? I Tytus idzie do nich i mówi, bo to akurat wszystko dzieje na Krecie, słuchajcie, jest taki temat, że my wszyscy jesteśmy z problemami. Jak my wszyscy jesteśmy z problemami? Bo w tamtym zborze był pewien problem, że byli znowu ci superapostołowie, którzy wiedzieli więcej, chcieli więcej i myśleli więcej o sobie. I Paweł, jedny Tytus mówi, słuchajcie, ale my wszyscy mamy ze sobą problem.
Aha. I do tych naszych problemów przyszedł Jezus, zbawił nas i teraz musicie robić dobrze. I mówi do wszystkich. I mówi, absolutnie to się musi zmienić. To zmienia kontekst tych ludzi, zmienia trochę sytuację, w której mają się za lepszych i też pokazuje, jak bardzo realne jest to, o czym mówił właśnie Tytus. I usprawiedliwieni z łaski jesteśmy dziedzicami. Dziedzic to ktoś, kto coś posiada. Wiecie, mam takie przekonanie graniczące z pewnością, że ludzie samotni mają takie wrażenie, że nie posiadają nic. Absolutnie nic. Łącznie z tym, że sami nic nie znaczą. Ja słyszałem kiedyś takie słowa, one nie są na, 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 na szczęście często, ale dość, dość często je słyszę. Ja już nie będę zabierał czasu. Tu ksiądz ma swoje roboty, zabiegany ksiądz jest. Ja tutaj tylko na chwilkę chciałem kilka słów zamienić, ale już uciekam, uciekam, już mnie nie ma. Co to pokazuje? Nie o mnie, tylko o tej osobie, która to mówi. Że co jest, że jej, ja jej nie jestem, mogę, ja jej nie mogę poświęcić czasu. Kim ja jestem? Że jej nie mogę poświęcić czasu. A ile razy wy to usłyszeliście? Wy zabiegani, wy pracujący, wy mający czas. Ktoś przychodzi do was, ja nie chcę zabierać czasu, wiecie, ja tu tylko tak cicho, ja już muszę tylko czekać. Co to pokazuje? O człowieku, który to mówi. Nic nie masz, nic nie posiadasz, nic nie znaczysz. A Bóg mówi, nie, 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 jesteś dziedzicem. Jesteś dziedzicem. Zauważam cię, znam twoje imię, kocham cię i nie chcę, żebyś tak o sobie mówił. Doceń siebie i to, co ci dałem. Wiecie, uczynki z lęku są ciężarem, a uczynki z wdzięczności są owocem. Co możemy zrobić tak realnie? Bo to jest, myślę, chyba dość istotne, zwłaszcza w kontekście świąt, które są w trakcie. Przede wszystkim zauważyć. Nie przejść obok drugiego człowieka jak obok powietrza. Bez względu na to, kim on czy ona jest. Zacząłem od tego, że jesteśmy na spacerze, zacząłem od tego, że jesteśmy między blokami, zacząłem od tego, że gdzieś tam w jakiejś przestrzeni mijamy ludzi, którym zwykłe dzień dobry, zwykłe ukłonienie się jest czymś ważnym.
Na osiedlu, tutaj niedaleko, wszyscy się sobie kłaniają w lesie, pomiędzy domami. Ja tak na początku myślałem, że to jest taki niemiecki zwyczaj, że tak wszyscy sobie mówią dzień dobry. I to generalnie na Mąkołowcu w zasadzie widzę, że to się przyjęło. Ale z kolei jak już jadę gdzieś dalej, to jak ludzie się mijają, to już nie jest konieczne. I to już nie do końca wszyscy sobie tak nawzajem dzień dobry mówią. Ciekawe, prawda? Gdzie w zasadzie bardziej naturalnym jest to, że jak ludzie mieszkają w jednym bloku, no to widzą się częściej niż jak ludzie, którzy mieszkają gdzieś tam na jakichś osiedlach, nie? A może warto? A może warto czasami zagadać do takiej osoby starszej, która idzie wolniej niż my, która jest gdzieś wpatrzona w przestrzeń przed sobą, ale z nikim absolutnie nie ma do powiedzenia. Także zauważyć. Zauważyć też tych, którzy nie tylko zwyciężają, tych młodych, którzy mają najlepsze oceny, najlepsze C V i najlepsze osiągnięcia, ale też tych, którzy tego nie mają. Też tych, którzy z jakichś powodów, nie chcę powiedzieć, że przegrali, ale ich życie nie jest otoczone pasmą spektakularnych sukcesów. Po drugie, nazwać te osoby, które mijamy po imieniu. Kim one są? Jak mają na imię? Bo to bardzo ważne. To nie jest ten, przepraszam, stary, stara. To nie jest ta baba, ten chłop. Tylko te osoby mają imiona. A to jest bardzo ważne, żeby te imię poznać i po imieniu do tych osób się zwracać. Po trzecie, zrobić miejsce. I to jest rzecz, którą my chcemy zrobić. Kawa po nabożeństwie. Nie chciałbym, żebyśmy uciekali po nabożeństwach. Mamy taką, nauczyliśmy się tego, że nabożeństwo i fu, do domu, na obiad. I już tam sobie każdy. A bym chciał, żebyśmy, to nie jest obowiązek, ale żebyśmy mieli taką przestrzeń, że po nabożeństwie siadamy i rozmawiamy. Pierwsza taka kawa będzie już w tą niedzielę, także zachęcam po nabożeństwie. To było, punktem wyjścia było spotkanie dla par, ale teraz rozszerzamy to i to nie tylko będą spotkania dla par, dla wszystkich. Także pierwsza taka kawa w najbliższą niedzielę, a potem zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się to co niedzielę, ale to po to, żeby stworzyć pewną przestrzeń, zrobić miejsce do spotkań, w których przestajemy być anonimowi i, przy, i w których przestajemy być za, niezauważalni, bo w kościele też czasem bywa, że ludzie przychodzą do kościoła i wychodzą absolutnie niezauważeni. Nie chciałbym, żeby to miało miejsce. Może telefon, może odwiedziny bez programu, tak po prostu, co tam u ciebie? Czasem jedno zaproszenie do stołu w miesiącu.
Miałem powiedzieć i to mówię, w tym roku po raz pierwszy nasi, nasi wolontariusze odwiedzili seniorów w naszej parafii i to się spotkało z bardzo ciepłym oddźwiękiem. Znaczy ja nie myślałem, że aż tak. Ja byłem w kilku miejscach, ale większość miejsc, gdzie mieszkają nasi seniorzy, odwiedzili wolontariusze. Dziękowali wielokrotnie. Pisali es em esy. Bardzo dziękujemy, że o nas pamiętacie. A ja myślę, że to jest oczywiste. Przecież po to robimy nabożeństwa online. Wcale nie. Wcale to nie jest takie oczywiste, że my pamiętamy. Dziękuję, że pamiętacie. Bo zauważyliśmy, bo nazwaliśmy po imieniu i poszliśmy w to miejsce. I to jest rzecz, którą każdy z nas w te święta może zrobić. Tak naprawdę może zrobić. Bo po to przyszedł Bóg, po to przyszedł Jezus na ten świat. Żeby każdego nas zauważyć, docenić, bez względu na to, co tam żeśmy w życiu osiągnęli, nazwać nas po imieniu. Chrzest to jest ten moment, tak? Pytamy, jak ma na imię dziecko, tak? To jest ten moment, w którym jest oblane, przyjęte i tutaj jest twoje miejsce. Od początku widzimy cię, aż do momentu twojej śmierci też cię widzimy. I zrobimy miejsce dla tych, którzy są niezauważeni. Ale chcę jasno powiedzieć, my bardzo często nie zauważamy nie tylko tych najstarszych, ale też tych, którzy nie idą utartą ścieżką zwycięstw, tak bym to powiedział oględnie. Zauważmy wszystkich, bo Bóg przyszedł do każdego z nas. Do każdego z nas. I kocha, i docenia, i zna każdego i każdą z nas. Amen.